Hejka! Dzisiaj przedstawię Ci pięć ciekawostek o roli nauczycieli w szkołach w średniowieczu. Zapraszam więc do obejrzenia i skomentowania tego filmu. Numer jeden. Instytucje edukacyjne. W średniowieczu szkoły katedralne oraz uniwersytety były kluczowymi ośrodkami edukacyjnymi, szczególnie w Europie Zachodniej. Oprócz nauki teologii uczono tam także sztuk wyzwolonych, które obejmowały gramatykę, retorykę i logikę, a później również nauki przyrodnicze i filozofię. Nauczyciele mający tytuł magistra cieszyli się wysokim poważaniem, a ich zajęcia łączyły się z wiedzą z umiejętnością jej przekazywania. Uniwersytety takie jak w Bolonii, Paryżu czy Oksfordzie stały się znane w całej Europie i zainspirowały powstanie wielu innych uczelni. Ta instytucjonalna struktura pozwalała nauczycielom skupić się na długofalowym kształceniu, a nie tylko na nauczaniu podstawowych umiejętności. Numer dwa. Rola nauczyciela jako autorytetu. Nauczyciele nie byli jedynie źródłem wiedzy, ale pełnili także rolę liderów i wzorców do naśladowania. Ich sposób myślenia i umiejętność formułowania argumentów miały duży wpływ na kształtowanie światopoglądu uczniów. Uczniowie często podziwiali nauczycieli za ich mądrość i wiedzę, co z kolei sprzyjało tworzeniu atmosfery szacunku i współpracy w klasie. Ponadto wielu nauczycieli brało udział w życiu społeczności, ucząc etyki i moralności, co było istotne dla utrzymania porządku społecznego. Dzięki tej roli nauczyciele stawia, stawali się ważnymi postaciami w procesie edukacyjnym, a ich opinie były często brane pod uwagę w sprawach społecznych. Numer trzy. Metody nauczania. Nauczyciele korzystali z różnych metod dydaktycznych, aby zaangażować uczniów w proces nauczania. Wykłady, które były dominującą formą, często były bardzo formalne, a nauczyciele posługiwali się tekstami klasycznymi, które były przechowywane w skryptoriach klasztornych. Oprócz wykładów ważnym elementem była dysputa, gdzie uczniowie mogli kwestionować czyjeś mniemania, co rozwijało ich umiejętności retoryczne i krytyczne myślenie. Nauczyciele zachęcali także do studiowania w grupach, co sprzyjało współpracy i wymianie myśli, a wysoka wartość przywiązywana do konfrontacji idei wzmacniania społeczny charakter dyskursu.
Uwaga! Jeśli film Ci się podoba, to będę wdzięczny, jeśli zaobserwujesz mój kanał i lub klikniesz kciuka do góry. Dzięki temu nie tylko będziesz na bieżąco z nowościami, ale również pomożesz mi w rozwijaniu tego konta. Numer cztery. Wynagrodzenie i status społeczny. Chociaż niektórzy nauczyciele mogli liczyć na dochody z darowizn parafialnych czy dotacji, wiele osób uczących w szkołach katedralnych i uniwersytetach musiało prowadzić ubogie życie. Wynagrodzenia nauczycieli były często niższe od tych, jakie otrzymywały inne profesje, a ich egzystencja była często niepewna. Niekiedy nauczyciele musieli znajdować dodatkowe źródła dochodu, angażując się w działalność doradczą lub pisarską. W miarę jak rosnąca liczba uniwersytetów przyciągała studentów z różnych warstw społecznych, nauczyciele zaczęli zyskiwać pewne poważanie, a ich status względnie się poprawił. Numer pięć. Kształcenie a duchowość. Nauczyciele byli odpowiedzialni nie tylko za kształcenie w dziedzinie wiedzy, ale także za rozwój duchowy uczniów. Wiele programów nauczania koncentrowało się na studiowaniu Pisma Świętego i filozofii chrześcijańskiej, co pozwalało młodym umysłom na głębsze zrozumienie wiary i jej zasad. Nauczyciele, często sami duchowni, przekazywali wartości, które były fundamentem średniowiecznego społeczeństwa. W praktyce oznaczało to, że lekcje często były związane z modlitwą i rozważaniem, a uczniowie zostawali przygotowani do pełnienia ról w swoim duchowym oraz społecznym życiu. Taki model kształcenia ukazywał integralność wiedzy, moralności i duchowości. Jeśli film Ci się spodobał, to zaobserwuj mój kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. Dodam jeszcze, że jestem dostępny na portalu Patronite. Link do mojego konta zamieszczam w opisie filmu. Jeśli mój kanał Ci się spodoba, to będę wdzięczny za każde wsparcie finansowe. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym filmie.